No to cześć wszystkim. Tak, to jest mój pierwszy film o Standoff 2. Zobaczcie, oto jest mój cały ekwipunek. Mam dwa noże i dwie pary rękawiczek. I tak, mam też trzy nowe case'y. Spróbujmy może jeden otworzyć. Dobra, to jest case Kameleon. Dobra, co możemy z niego wyciągnąć? To rękawiczki bez palców, fajne! Całkiem dobrze wyglądają. Dobra, otwieramy pierwszą. Mamy nadzieję na rękawiczki. Dobra, i co my tu mamy? M4 Floak. Okej. Dobra, napiszcie mi w komentarzu, ile wy otworzyliście skrzynek grając w Standoff. Przez cały czas. Ja pewnie jakieś... W sumie to nawet nie wiem. O, rękawiczki! Nie. Tek dziewiątka nam wypadła. Jeśli chcielibyście, żebym nagrał oddzielny odcinek o tym, jak otwieram case'y, to dajcie mi znać. 10, 20, 30, więc jakby co, to zejdźcie na dół i zostawcie lajka. Jeżeli ten film zrobi 1000 lajków, to pewnie nakręcę otwieranie case'ów. Więc jak chcecie zobaczyć otwieranie case'ów, to zostawcie lajka. Zobaczcie, właśnie przeszliśmy prosto do gry. I wygrywamy właśnie 2 do 1. Dobra, co mam kupić? Ostatnio grałem jakimiś nowymi broniami, które wyszły. Zobaczmy, co nowego wyszło. Co to jest? Strzelba? To jakaś nowa jeszcze i nie widziałem. Ciekawe, jaką ma moc. Wygląda naprawdę potężnie, prawie jak pompa z Fortnite. Ej! A! Widzieliście, ten koleś tam po prostu stał. Dobra, spróbujmy trochę spuszować. Wiecie, w sumie to parę dni nie grałem. Coś tutaj jest. A! Nie trafiłem, nie trafiłem. O rany, i wyszło naprawdę okropnie. O wow. A! No i ten koleś zeskoczył prosto z balkonu. Miałem pecha. Dobra, jaką broń mam wybrać? Spróbuję czwórkę. O, zobaczcie skina. Wygląda na to, że mamy tu rzadką naklejkę. Ta z Halloween. Kiedyś mi się podobała. Mam nadzieję, że ta mapa się nie zmieniła. Zaraz tu będą. Jest jeden. Tam stoi jeszcze jeden. Już nie. A, o ty, ale fart. No to było. Gdzie ostatni? Chyba poszedł na A.
Nikogo tu nie ma? Jak to? To znaczy, że to mój kumpel z drużyny... O, kto tam był na minimapie? Idzie z paczką. Biegnie na B. O nie. O, to było dobre. Zobaczcie, jak fajnie. 2, 3. Co mam kupić? Oj, naprawdę nie wiem, nie wiem. Chyba zostanę przy tej broni. Cały zespół używa jakichś fajnych skinów. Dobra, spróbujemy rzucić granat. O, co ty robisz? A to co, A? Tu nie ma. Wszyscy jesteśmy na jednym sajcie, na B, jak to może być przecież A? Co ja zrobiłem? Co by tu wziąć? Spróbujemy z AWP. Tutaj też mam jakieś fajne naklejki. Chyba się nazywa AB Genesis. Fajny skin. Dobra, chodźmy. Okej. Wyjdzie tam czy nie? Nie ma tam nikogo? Co jest? Oni walczą tam na midzie? No to koniec. Ojej, jeszcze jeden. Dobra, gdzie może być bomba? Widzieliście, jak wybiegł? A, nie, nie, nie. Aj, musimy przeładować, przeładować. Podłóżmy bombę. Aj, co? Jak mogłem go nie usłyszeć? No dobra, to tym razem jeszcze raz spróbuję ze snajperką. Tak. Dobra, teraz mamy w końcu 5 na 5. Dobra, kto tu wyjdzie? Nikogo nie ma? Naprawdę nikt nie poszedł na B? Okej, to idę. Oj.
Aj, rany. Co, z tyłu przyszedł? To jakiś senus. Co on robi? Będzie się tak chował za tym pudłem. Czy on wchodzi na górę? Co jest? Bomba już jest zaplantowana na B. Gdzie ten koleś idzie? On nawet nic nie sprawdził. Strzelałem do niego, on się nawet nie odwrócił. No ładnie, ech. No ale cała trójka wybuchła. Dobra, to tym razem, co by tutaj wziąć? Spróbujmy tego. M4. Dobra, spróbuję teraz trochę podejść. Oho. O ty. Mam. Oj. Pomóż mi. Co, jak on załatwił naszą dwójkę? Dobra, finałowa runda. Wezmę M4. Ups. Mam nadzieję, że wygramy. Mam go? Chyba nie zdążył rzucić, nie? Pięknie. Bomba leży tutaj. A! Jest! Udało nam się, dobrze. Dobra, co mam wybrać? Spróbuję może z granatami. Może z takim skinem? Ta. Spróbujmy tak, rzucimy flesza. I mamy to. Dobra, mamy jednego. Teraz ostrożnie. Okej. Gdzie on się teraz chowa? Z której strony wyjdzie? A, nie no, on najlepiej strzela. I co teraz?
Z P90 z takiej odległości? Nie no, jak dla mnie to już jest koniec. O, widziałeś go! Aj, dawaj, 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 dawaj! A, <laughs> nie. On po prostu celował w ścianę. Ech, no dobra, przegraliśmy. Ale to nic, nadal mam 14 kili. I to po tylu latach. Wydaje mi się, że to wystarczająco dobrze. Dobra, wielkie dzięki wszystkim za oglądanie. Zostawcie lajki, jeśli chcecie więcej filmów z serii Standoff. Może coś nagram. Dobra, wielkie dzięki. Pa, pa.